Gram sobie Pyro. I nie wiem, co dokładnie robić. O kurde. Nie strzelaj do mnie. A, ja umiem airblastować. Giń, skaucie. Dobra, biorę to. No. Szpieg. O, ale dostał i poleciał. Chodź tu. Haha. Ty skaucimierzu, zostaw mnie. Ładnie. Tak w ogóle to ten shotgun jest naprawdę dobry. Na swój sposób. Ma trochę mniej amunicji, ale naprawdę dużo potrafi bić. Co ty robisz, medyku? Kur... Uwaga, pociąg. Łop. O, ale mnie to zbustowało. Chodź tu. <laughs> No nie. O, tu szpieg. O, już go nie ma. Ty, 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 ty. Nie przyjmujesz punktu. O kur... O Jezu, ile tu jest szpiegów. Nie no, jak poleciał. Nie. <laughs> Nie. Co to był za trickstop? Czy on go dźgnął w brzuch? O, w ogóle na skaucie mam aż czterdzieści pięć godzin. <laughs> A na Pyro siedemnaście. O nie, gruby. Tylko nie... Co tu się dzieje na tym spawnie, no? Się nawalają wszyscy. Co tu się dzieje na tym spawnie, no? Mi się naprawdę nudzi. O! Widziałem go. Nie. I się będą tu kampić, nie? Ale my jesteśmy beznadziejni. Pomocy. <laughs> Jak on wygląda? A, teraz nie ma szans, no. <laughs> Ale mi kryty dwa weszły. No ale on i tak przeżył. Ale jestem potężny. No widzowie, tamtą grę mi wywaliło. No, no to muszę szukać teraz nowej. No. O, oczywiście moja ulubiona mapa. Kurde, no nie mogę go trafić. O! Widzę cię, szpiegu, nie uciekniesz mi. Ahaha. Ała, skąd to? Ale on rozstawił działko. O nie. Zmienię sobie loadout do niego. Dajmy mu lewarek. I dupalacz. Będę takim pyro, który będzie, no, ogniem walił po prostu dupę.
Lecimy. Będę robił im plecy. Plecy oczywiście krytyki się wali z dupalacza. Ała. Aha. No kolejny. Ten loadout jest beznadziejny. Weźmy sobie plaskacza, detonator i napalim z nostrom. Oj. To jakiś szpieg. I z plaskacza. No. Plaskacz. Kolejny. Kolejny plaskacz. Idę mu zasadzić. A masz! No nie! Czy ten Pyro właśnie zmienił ze zwykłej broni na zwykłą? Dobrze. Idziemy ich zaplaskować na śmierć. Ała! Za nami! Nie, nie mogę. W ogóle teraz zauważyłem, że jak się robi plaskacza, to on musi dwa razy uderzyć. Tak jeden raz przycisnę myszkę. Coś tam kryjesz? Ała! Chodź tu. A. No nie. I kolejny wziął tego plaskacza. Tak kończą skauty, które wbijają do bazy czerwonych. Nieładnie. A masz. Masz. No. Easy win. Chodź tu, skauciku, masz plaskacza. Co mnie klepiesz? Zostaw mnie. Ej, tu jest szpieg! Oj, ciężko mi tu trafić. Ale dobra, zabiliśmy go. Snajper jakiś gdzieś. Tam jesteś. Tam jest aż dwóch snajperów. O nie. Chodź tu. Skaucie. O nie! Zostaw mnie! Proszę cię, nie! Kurde! Przeżyłem! Przeżyłem! Udało mi się, przetrwałem to. Nie mógł mnie trafić z ognia pod koniec. Dobra, trzeba iść przejąć punkt. Ja z zaskoczenia zaatakuję. Od prawej. Z tym skaucikiem. Ale dam plaskacza teraz. No, ała. Ej, skąd ja dostałem? Jakiś snajper już do mnie strzelił. Oj, teraz on tak ma H P. Co ja zrobię? Ała. Pan ziemniak mnie zabił. Na jednego strzała. W ramię mnie uderzył i umarłem. O, zapomniałem, że tym się można tak wybić. <laughs> A, wypchali go jeszcze. Kurde, no ten snajper cały czas to będzie tak do mnie strzelał. Będę ze spawnach wychodził. Niech mnie zostawi ten snajper w końcu. Gdzie on w ogóle jest? Coś mnie tu blokuje, to jakiś szpieg chyba jest.
Nie będzie healował to działko. Jeszcze sam się trafiłem. Ale go zaplaskowałem. O, widzę go. Idę, idę. On nie wie. On nie wie. Nie! Szpiegu, zostaw go! A! Nie! Nie! Nie sądziłem, że tak to się skończy. Ła! Uspokój się, nie? Dwóch pyro. Najgorzej. Pyromeny. O, ale go wysadził. Kolejny pyro. Wszyscy tu grają pyro. Kiedy my w końcu przyjmiemy ten cel? Zostaw mnie. O nie. On ma smoczą furię. A on dużo bije. Tylko trzeba umieć trafiać. Chodź tu. O kurde. <laughs> Wysadzili go, zanim w ogóle go uderzyłem. O, ale w niego wleciał. Staranował go. Widzę cię. A masz! A masz z plaskacza! No, nie ma go. Kolejny. O kurde, czemu ich jest tutaj tyle? Ja chcę stąd wyjść, pomocy! Ja potrzebuję heala. Cały czas coś odbrywa od mojego ognia. No niedużo mi to dało, ale zawsze coś. Oczywiście działko mi tego całego heala. O, ile to heala? Nie! Zmieńmy sobie flareguna na cieplny ciąg i bardziej to będzie pasowało do mojego plaskacza. Dobra, chodźmy kogoś zaplaskować na śmierć. Ej, nie trafisz mnie! Chodź tu, chodź tu, nie! No, dawaj! Na, na jednego strzała. O kurde, ile ich tam jest. Uciekam stąd. On mnie goni. On mnie goni. Weź mnie zostaw. Mam pomysł. O masz! No, <laughs> udało się jeszcze. O kurde. Dawaj! No ile on tego H P ma? Trzy plaskacze mu dałem. To jest miejscówka snajperów. Muszę tutaj częściej przychodzić. O, zaraz w ogóle wygramy, ale muszę uratować naszą drużynę przed stratą punktu. Lecę! Siemano! <laughs> Tego się nie spodziewał. Kurde, no nie pa... Czego ja właśnie byłem świadkiem? No znowu od tego snajpera dostałem. Nie, przysięgam, że ja tam idę. Albo nie. Idę po ciebie. Panie ziemniaku, idę po ciebie. On chyba nie wie. Panie ziemniaku! No, musiałem się zemścić. Spencer. Tutaj na pewno gdzieś działko jest. O, tak jak myślałem. Zaplaskuję ten dyspenser. Ale ja mało biłem. A masz! A masz! No nie! No i już go nie ma. Jezu, ile tam snajperów było. A masz! Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie strzelaj do mnie! O, widzę cię, medyku. Uhu, prawie spadłem. <laughs> Nie, nie strzelaj do mnie. Chodź tu na dół. O nie. Czemu was tu aż tyle jest? Chodź tu. No nie, on mnie zabije. On mnie... Nie. Czemu ma takie miny? On się mnie tutaj tego nie spodziewa. O nie! Nie, postawił mi przed ryjem portal albo dispenser, a jeszcze dałem bombę komuś. Ja heala potrzebuję szybko. Tylko żeby żaden snajper mnie teraz nie zabił. O, dziękuję, że tu nie ma żadnych snajperów. No znowu ten pan ziemniak, on się uwziął na mnie. Wygrywamy to. Teraz aggressive mode. A. Co on robi z tej pałki? Trzy osoby zabił. Jak ty się tu dostałeś? Medyk. <laughs> Hej, co on ma na tym? Ej, bo przegramy. A nie. Nie, no my to przegramy. Nie wierzę w to. Co tu się dzieje na tym punkcie? Dobra, walić ten plaskacz. Wszystkich z ognia. Tak, tak jak prawdziwy Pyro. Chodź tu. No zgiń w końcu, no. To ileż on mógł dostać z tego? Nie, jeszcze przegraliśmy. Teraz sobie zagramy poskramiaczem płomieni. Do tego piekąca pa palba i odtłuszczacz. Ponieważ ten zestawik jest też dobrym zestawem pod mele. Poskramiacz płomieni zadaje obrażenia mini krytyczne palącemu się wrogowi i gasi go. Czyli jak podpalę go piekącą pal palbą, która, którą naprawdę łatwo jest kogoś podpalić, bo ona wybucha i ma duży zasięg. To jeszcze na dodatek mogę go wykończyć poskramiaczem płomieni. Więc to jest naprawdę dobry setup, polecam. Jak jesteście mainem pa Pyro, polecam. O! Jak go trafiłem! Ale refleks. Ale jestem dobry z tego. Gdzie on? Gdzie on jest? On ze spawna teraz wyjdzie i... No, <laughs> przestań skakać. Chodź tu. A masz! No. Nie, ej, nie strzelaj do mnie. Mieliśmy się bić na mele. Nie, <laughs> zostaw mnie. O, dziękuję za pomoc. Naprawdę dobra broń. Tylko musisz kogoś podpalić. O, jak on zrobił takie szybkie kółko? A. Tabi the Game Developer. A. Co ty robisz w naszej bazie, skauciku? O, jeszcze go zabiłem. Ty, ja o tym nie wiedziałem, że się dostaje jeszcze boosta, jak się kogoś zabije.
Chodź tu. O, dostałem coś. Gorące rękawice uciekiniera. Mam już chyba z trzy pary. Dobra, zmieńmy sobie. Odtłuszczacz pozostaje, atak paniki do tego i jako zwykła broń będzie to drapaczka. Ten loadout wydaje mi się naprawdę dobry na swój sposób, ale przede wszystkim nim trzeba walczyć na blisko, bo wszystkie bronie tutaj dużo zadają na blisko. Tak jak ten shotgun. Kurde, ile on bije. No. Sporo bije, ale jak mi biją trzy osoby, to nie mam szans. Ale tak jak mówiłem, ten loadout jest naprawdę dobry na blisko, to jest- ponieważ ten shotgun strasznie dużo bije na blisko. Drapaczka ma większe obrażenia, jest melee, no i miotacz ognia. Ta broń po prostu jest na blisko. No jedynie co można robić na daleko tą bronią, to odbijać rakiety. No tak jak ja teraz. No, tak jak ja teraz. Jestem najlepszym pyro w Polsce. Chodź tu. Gdzie uciekasz? O kurcze, ale jumpscare! Jak mnie spuszował. Ej, on zabiera nam inteligency. O, o, o. Okazja na killa. <laughs> Haha. Nie widział mnie. Chodź tu, chodź tu. Siemano. Kurde, jakbym tylko umiał trafić. Eee. O, pierwszy. Medyk, medyk, proszę cię. Nie, nie, medyk. Dobra, czas skończyć tą gierkę. O kurde. E, Tak jak już mówiłem, czas skończyć tą gierkę. Idę po tej inteligencji. No ale proszę mi nie przeszkadzać. Nie wbiegać we mnie. Nie, ja, ja tego nie skończę w taki sposób. Pro- Zostaw mnie. Zost- nie strzelaj. Tylko czekałem na to, żeby ci zrobić plecy. Eee! Może pójdę kanałami, będzie bezpieczniej. O, jeszcze pokieta mam. To będzie prościej. Medyku, nie zawiodę cię. Nie ma tutaj żadnych działek. O dziwo, żaden inżynier tutaj sobie nie siedzi. Tak jak to zawsze na tuforcie było. O, słyszę działko. Niedobrze. E, medyk, uspokój się. Dawaj papier, kamień, nożyce. Eee, no jestem beznadziejny na taką odległość. O, on ma dispenser, no nie, już my wieczność będziemy go bić. Dawaj papier, kamień, nożyce. Szybko. Jest, wygrałem. Przynajmniej to mi się udało. No i tak jak już mówiłem, tak się kończy graniem Pyro. Oczywiście pokazywałem, jakie loadouty gram najczęściej. Niektóre są for fun, niektóre po to, żeby w ogóle coś zabijać. No, tak to już wszystko. Żegnam się z wami. Cześć.